Cześć, tu Horyzont, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. O czym dziś w treści maila? Mateusz Mejza zatytułował go dziś Rewolucja na boisku. Jak A I zmienia zasady gry w sporcie? Przejdźmy od razu do treści. Technologia i sport przenikają się dziś bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Algorytmy zmieniają reguły gry, a cyfrowe innowacje wkraczają na boiska, hale treningowe i do domów kibiców. Sportowcy są trenowani z niespotykaną dotąd precyzją, mecze analizowane w czasie rzeczywistym, a fani mogą przeżywać swoje ulubione dyscypliny w całkowicie nowy sposób. Jak sztuczna inteligencja przekształca jedną z najbardziej emocjonujących dziedzin życia? Przyjrzyjmy się bliżej. A I na boisku i w sali treningowej. Na Mistrzostwach Świata w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim wprowadzono półautomatyczny system analizy pozycji spalonej, który zmienił reguły gry. Dzięki dwunastu kamerom śledzącym ruch piłki i dwudziestu dziewięciu punktom na ciele każdego zawodnika, algorytmy analizowały sytuację w czasie rzeczywistym. Skrócenie czasu podejmowania decyzji i redukcja błędów sędziowskich wzbudziły entuzjazm zarówno wśród kibiców, jak i ekspertów. W rezultacie poprawiono trafność decyzji o spalonym do ponad dziewięćdziesięciu pięciu procent. Katar stał się globalnym liderem w wykorzystaniu A I w sporcie i zarządzaniu infrastrukturą. Podczas turnieju Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego wdrożono zaawansowane technologie monitorowania tłumów, zapewniając bezpieczeństwo ponad trzem milionom fanów. Systemy A I analizowały dane w czasie rzeczywistym, przewidując potencjalne zagrożenia i kierując przepływem ludzi w największych arenach sportowych świata. Nie tylko piłka nożna korzysta z A I, tenisowy Hawkeye śledzi trajektorię piłki z dokładnością do milimetrów, a w koszykówce N B A systemy analityczne analizują każde podanie i rzut. Podczas finałów N B A dwa tysiące dwudziestego czwartego technologia A I wygenerowała dynamiczne grafiki i analizy, które wzbogaciły doświadczenia kibiców. Statystyki zmieniające strategię. Podczas Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego drużyny korzystały z A I, aby analizować podania i strzały w czasie rzeczywistym. W piłce nożnej system wykorzystywany przez Manchester City przewidywał prawdopodobne zachowania przeciwników, zwiększając skuteczność działań obronnych o osiemnaście procent. Dodatkowo Manchester City we współpracy z Puma zaprezentował unikalny projekt A I Kit Creator, który pozwala fanom i projektantom na wykorzystanie sztucznej inteligencji do tworzenia niestandardowych wzorów koszulek meczowych.
Algorytmy A I analizują preferencje użytkowników, inspirując ich do tworzenia kreatywnych projektów, które mogą znaleźć się na boisku. Golden State Warriors wykorzystują analitykę A I do optymalizacji podań, co przyniosło im znaczącą poprawę skuteczności rzutów za trzy punkty. Tactic A I, narzędzie opracowane przy współpracy z Liverpool F C, stanowi przełom w analizie taktyki piłkarskiej. Dzięki algorytmom przewiduje skuteczność różnych ustawień zawodników podczas rzutów rożnych, dostarczając trenerom precyzyjnych danych, które wspierają optymalizację strategii. Sports N G N, model generatywny, który symuluje realistyczne rozgrywki sportowe, otwiera nowe możliwości w analizie potencjalnych scenariuszy meczowych. Trenerzy mogą wykorzystać symulacje, by przewidzieć reakcje drużyn przeciwnych i dostosować swoje strategie w czasie rzeczywistym. Rewolucja w skautingu. Poszukiwanie talentów staje się coraz bardziej precyzyjne dzięki A I. Systemy analizy wideo i danych identyfikują ukryte cechy graczy, ich refleks, siłę strzału czy zdolność przewidywania ruchów przeciwnika. Według raportu Statista rynek A I w skautingu sportowym osiągnie wartość ponad półtora miliarda dolarów do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. F C Barcelona i Los Angeles Dodgers wykorzystują algorytmy do przewidywania potencjału młodych zawodników, redukując ryzyko błędnych inwestycji. Przykład? Dzięki analizom A I Dodgers zidentyfikowali zawodnika, którego średnia prędkość piłki wzrosła o dziesięć procent w ciągu jednego sezonu, co przyniosło mu miejsce w składzie. F C Barcelona z kolei zrewolucjonizowała sposób zarządzania swoim klubem dzięki platformie Barca Vision. To narzędzie oparte na sztucznej inteligencji integruje dane dotyczące wyników sportowych, zarządzania stadionem, a także interakcji z kibicami. Dzięki temu klub jest w stanie lepiej planować strategię, zarządzać talentami oraz oferować spersonalizowane doświadczenia dla fanów. W sezonie dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym platforma pomogła zredukować koszty operacyjne klubu o piętnaście procent, jednocześnie zwiększając zaangażowanie kibiców poprzez personalizowane oferty i treści. Kibice w centrum uwagi. A I zmienia także doświadczenia fanów. Wirtualne komentowanie, interaktywne analizy i personalizowane statystyki dostępne w aplikacjach sprawiają, że widzowie mogą głębiej zanurzyć się w grę. Podczas Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego drugiego roku FIFA udostępniła aplikację A I, która w czasie rzeczywistym analizowała każdy mecz. Ponad dziesięć milionów użytkowników skorzystało z niej w ciągu pierwszych dwóch tygodni turnieju. A I rewolucjonizuje również zakłady sportowe, dostarczając modele przewidywania wyników.
Wprowadzenie algorytmów analizy predykcyjnej zwiększyło trafność prognoz o piętnaście procent w stosunku do tradycyjnych metod analizy. Zmieniamy się razem ze sportem. Sport ewoluuje szybciej niż kiedykolwiek, a A I jest jego siłą napędową. Optymalizacja wyników, precyzyjne strategie i dynamiczne doświadczenia kibicowskie to dopiero początek. Nadchodzą czasy, w których każdy ruch na boisku i każda decyzja trenera będą wspierane przez inteligentne algorytmy. Jak wprowadzić A I do codziennego rytmu sportowego? Sztuczna inteligencja nie jest zarezerwowana wyłącznie dla profesjonalnych sportowców czy wielkich klubów. Coraz więcej aplikacji i narzędzi A I jest dostępnych dla każdego, kto chce poprawić swoją formę, technikę lub wydajność treningów. Oto kilka przykładów. Strava. Popularna aplikacja dla biegaczy i rowerzystów, która wykorzystuje A I do analizy wydajności, wyznaczania celów i śledzenia postępów. Zwift. Platforma treningowa do jazdy na rowerze i biegania, łącząca rzeczywistość wirtualną z A I, by symulować warunki wyścigu. Homecourt. Narzędzie do analizy techniki w koszykówce, które wykorzystuje kamerę smartfona i algorytmy A I do oceny rzutów i poruszania się po boisku. MyFitnessPal. Aplikacja do monitorowania diety i aktywności fizycznej, która dzięki A I pomaga tworzyć spersonalizowane plany odżywiania. Whoop. Zaawansowane urządzenie do monitorowania regeneracji i jakości snu, które analizuje dane biomedyczne, by dostarczać spersonalizowane rekomendacje. I na dziś to wszystko, ale w zawartości maila jeszcze praktyczna część uzupełniająca tę treść. W sekcji A I w praktyce prompty, które pomogą zacząć Ci ze sportem lub ulepszyć Twój trening, plus przypomnienie o narzędziu horyzontu. Jeśli zastanawiasz się, jak zacząć ze sportem lub chcesz poprawić swój trening, przygotowałem zestaw promptów, które mogą Ci w tym pomóc. Wykorzystałem do tego nasze narzędzie Prompt Generator od Horyzont A I. Nawet jeśli nie jesteś zainteresowany sportem, prompt generator, o którym już dawno pisaliśmy w naszych newsletterach, ciągle jest dostępny i możesz z niego korzystać. Odbierz poradnik na mailu. Zajrzyj też do A I na Wynos oraz do biblioteki A I, gdzie dziś rozważania na temat wojny o chipy. Dzięki za odsłuch. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.